Czwartek, dwunastego grudnia, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Swoje złote gody obchodzili Maria i Andrzej Stankiewiczowie, natomiast jubileusz sześćdziesięciolecia małżeństwa świętowali Stanisława i Stanisław Nogalscy oraz Emilia i Stanisław Stefaniccy.
Złote Gody, czyli pięćdziesięciolecie małżeństwa, to jubileusz, który honorowany jest specjalnym medalem przyznawanym przez prezydenta Rzeczpospolitej za długoletnie pożycie. W jego imieniu wręczany jest on przez władze samorządowe miast. Ale ten moment to również ważna chwila i dla tej lokalnej społeczności.
Dla nas, dla społeczności, dla, dla naszych mieszkańców jesteście Państwo takim wzorem, punktem odniesienia. Zawsze miło mi to stwierdzać, bo no, w pewnym sensie reprezentuję naszą społeczność i w jej imieniu bardzo się cieszę, że Państwo jesteście z nami dzisiaj. Gratuluję Wam tego dla nas ważnego wydarzenia.
W Bolesławieckim Pałacu Ślubów spotkały się trzy pary małżeńskie, z których tylko jedna to byli złoci jubilaci. pięćdziesiąt lat małżeństwa obchodzili Maria i Andrzej Stankiewiczowie, ale dwie kolejne pary mają już sześćdziesięcioletni staż i obchodziły już diamentowe gody. To Stanisława i Stanisław Nogalscy oraz Emilia i Stanisław Stefaniccy. Jak zwykle przy tej okazji przypomniane zostały biografie jubilatów. Małżonkowie mieli też okazję odnowić swoje przyrzeczenia małżeńskie.
W dniu naszych diamentowych godów,
W dniu naszych diamentowych godów
może zaczniemy od Pani, a potem przejdziemy do Pana. Dobrze? Wyrażam mojemu mężowi Stanisławowi
wyrażam mojemu mężowi Stanisławowi
serdeczne podziękowanie za okazaną mi miłość,
serdeczne podziękowanie za okazaną miłość,
przywiązanie i opiekę.
przywiązanie i opiekę.
I przyrzekam, że uczynię wszystko,
I przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było nadal szczęśliwe.
żeby nadal było szczęśliwe. Sto lat.
W dniu naszych diamentowych godów
W dniu naszych diamentowych godów
wyrażam mojej żonie Stanisławie
wyrażam mojej żonie Stanisławie serdeczne podziękowanie za okazaną mi miłość,
serdeczne podziękowanie za okazaną mi miłość, przywiązanie i opiekę
przywiązanie i opiekę i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
aby nasze małżeństwo było nadal szczęśliwe.
Pani Maria Stankiewicz, bardzo proszę, legitymacja i też medal pamiątkowy. Tak. O, może dobrze.
Jest. I pan Andrzej Stankiewicz, gratuluję. Proszę bardzo. Dokładnie. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Kwiaty dla pań i dyplomy to już ceremoniał, który włączyły w tę uroczystość władze samorządowe. Taką inspirację ma też mniej oficjalne spotkanie w sąsiedniej sali, gdzie wznoszony jest toast za jubilatów. A ostatnim akcentem uroczystości był minikoncert, który pod kierownictwem Aleksandra Samostrokowa wykonali uczniowie Bolesławieckiej Państwowej Szkoły Muzycznej.
Jeżeli chcemy poczuć atmosferę świąt, warto wybrać się do Muzeum Ceramiki przy ulicy Kutuzowa. Muzealnicy na czas świąt przygotowali wystawę poświęconą krakowskiemu szopkarstwu. Szopki, które możemy oglądać w Bolesławcu, pochodzą ze zbiorów Muzeum Nadwiślańskiego Parku Etnograficznego w Wygiełzowie i Zamku Lipowiec. Słynne na cały świat szopki, które od ponad stu lat powstają w Krakowie, można zobaczyć w Muzeum Ceramiki przy ulicy Kutuzowa. Te dzieła sztuki rękodzielniczej przedstawiają miniatury zabytkowych budowli Krakowa oraz postacie związane z Betlejem. Te prezentowane w Bolesławcu pochodzą ze zbiorów Muzeum Nadwiślańskiego Parku Etnograficznego w Wygiełzowie i Zamku Lipowiec.
Sam pomysł na budowę szopek narodził się w dziewiętnastowiecznym Krakowie, w środowisku robotników budowlanych i murarzy, którzy w tym okresie nie mieli wystarczająco dużo zajęcia i wymyślili sobie, że będą dorabiać w tym martwym okresie budowlanym, właśnie tworząc takie szopki.
Współczesne szopki charakteryzują się nagromadzeniem zminiaturyzowanych, fantazyjnie przetworzonych elementów architektonicznych. Szopki są precyzyjnie skonstruowane i bogato dekorowane, często zelektryfikowane i zmechanizowane.
One są bardzo smukłe, wysokie. Bardzo często jest to trzywieżowy budynek. Oczywiście teraz Pojawiają się również bardziej rozbudowane konstrukcje. Z wewnątrz zawierają żłobek i świętą rodzinę, figurki albo zmechanizowane, albo też takie statyczne, wykonywane z najróżniejszych materiałów, bo to jest zarówno gips, drewno, jak i w tej chwili już różnego rodzaju tworzywa sztuczne. Natomiast te pierwotne, najstarsze szopki wykonywane były z bardzo prostych materiałów. To były listewki, to był kolorowy papier, tektura. Stąd też one w swojej naturze są bardzo kruche, dość trudne do przetransportowania, dlatego tym bardziej cieszymy się, że trafiły tutaj z Małopolski do nas, do Bolesławieckiego Muzeum.
Krakowskie szopkarstwo jest zjawiskiem wyjątkowym w skali światowej. Pięć lat temu zostało wpisane na Krajową Listę Dziedzictwa Niematerialnego, a w ubiegłym roku na ogólnoświatową listę dziedzictwa UNESCO. Aby podtrzymywać tradycję i przekazywać ją kolejnym pokoleniom, na krakowskim rynku w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku zorganizowano pierwszy konkurs na najpiękniejszą szopkę krakowską. W tym roku odbyła się już siedemdziesiąta siódma edycja tego konkursu.
Zainteresowanie, udział w tym konkursie naprawdę jest nadal bardzo duży. W tym roku zgłoszono ponad sto trzydzieści prac. Zgłosić do konkursu może się każdy, zarówno osoba dorosła, jak i dzieci i młodzież oczywiście. Prace rozpatrywane są w kilku kategoriach, jeżeli chodzi o wielkość szopki, bo są to i szopki duże, małe, średnie, no i oczywiście miniaturowe. Są też takie kategorie, które dopuszczają możliwość pracy zbiorowej. Także wszyscy w Krakowie bawią się wspaniale przy ich wykonywaniu.
Ekspozycję szopek w Muzeum Ceramiki przy ulicy Kutuzowa można zwiedzać do końca stycznia. Wstęp na wystawę jest bezpłatny. Wydarzenia w skrócie zaczynamy od trwających od środy we Wrocławiu obchodach trzydziestej ósmej rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. Za nami uroczystości pierwszego i drugiego dnia obchodów trzydziestej ósmej rocznicy wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. W środę w uroczystościach we Wrocławiu uczestniczył premier Mateusz Morawiecki. Dolnośląskie obchody potrwają trzy dni. W piątek trzynastego grudnia o godzinie osiemnastej trzydzieści we wrocławskiej katedrze odbędzie się msza święta w intencji ofiar stanu wojennego.
W Legnicy odbyły się ćwiczenia pracowników Kolei Dolnośląskich, którzy przetestowali kilka możliwych scenariuszy wydarzeń, takich jak konieczność ewakuacji pasażerów, przeprowadzenie grupy pasażerów do oddalonych pojazdów komunikacji zastępczej, czy działania ratownicze i ewakuacyjne w przypadku pożaru składu. Wzięło w nich udział blisko sto pięćdziesiąt osób. Oprócz pracowników kolei byli to także przedstawiciele służb oraz studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej z Legnicy i licealiści z klasy pożarniczej z Chojnowa.
Trwa drugi etap polsko-czeskiego projektu Wspólna Droga na rzecz Przedsiębiorczości w szkołach, tak zwane firemki, w którym udział biorą uczniowie trzech szkół średnich z Bolesławca: Zespołu Szkół Elektronicznych, Zespołu Szkół Mechanicznych i Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych. W Bolesławcu odbyło się warsztatowe spotkanie uczestników projektu, na którym przedstawiono działalność trzydziestu firemek, piętnastu polskich i piętnastu czeskich.
Rozegrane zostały mistrzostwa powiatu szkół podstawowych i ponadpodstawowych w szachach drużynowych. Wśród młodszych klas podstawówek triumfowali szachiści ze szkoły podstawowej Okspres. W starszych rocznikach zwycięstwo odniosła drużyna ze szkoły podstawowej w Raciborowicach. Natomiast najlepszą drużyną wśród szkół średnich okazała się reprezentacja zespołu szkół elektronicznych.
W najbliższy weekend przypada trzecia niedziela miesiąca, a to oznacza, że do Bolesławca zjadą kolekcjonerzy, by wziąć udział w comiesięcznej giełdzie staroci. Dla miłośników przedmiotów z duszą to będzie dobra okazja do tego, by świąteczne dekoracje wzbogacić jakimś oryginalnym przedmiotem czy ozdobą. Giełda rozpoczyna się około godziny ósmej, a kończy między trzynastą a czternastą.
Dziewczęca drużyna piłkarska drugiego liceum ogólnokształcącego wywalczyła mistrzostwo powiatu w halowej piłce nożnej. Drużyna trenowana przez Krzysztofa Malinę wygrała wszystkie swoje mecze i zdobyła komplet punktów. Dziewczęta na początku lutego przyszłego roku zmierzą się z drużynami ze strefy jeleniogórskiej na turnieju w Kamiennej Górze.
Moja fotografia pod tym hasłem już po raz czwarty Stowarzyszenie Fotograficzne Kamera dokonało środowiskowego przeglądu fotografii w ramach tradycyjnego konkursu, wybierając te najlepsze, które zostaną nagrodzone i zaprezentowane już niebawem na specjalnej wystawie. Stowarzyszenie Fotograficzne Kamera przyzwyczaiło już nas do konkursów i wystaw, które organizuje cyklicznie z różnych okazji, często we współpracy z Muzeum Ceramiki czy Centrum Integracji Kulturalnej. Tym razem już po raz czwarty jury pochyliło się nad fotografiami w ramach cyklu Moja fotografia, będącego środowiskowym przeglądem fotografii. To konkurs, który daje dużą dowolność uczestnikom pod względem tematyki.
Widać, że Państwo szukają y, jakiejś interpretacji obrazu. Y, I to jest to, o czym przynajmniej, o co, o co przynajmniej mnie chodziłoby najbardziej. Y, to znaczy, ja nie bardzo, to, to oczywiście różni ludzie bardzo różnie to mogą oceniać.
Ale ja nie bardzo y, lubię fotografię tego typu, która jest ilustracją czegoś absolutnie nadzwyczajnego.
Najlepsze fotografie będziemy mogli obejrzeć na specjalnej wystawie przygotowanej w Centrum Integracji Kulturalnej Orzeł jeszcze przed świętami.
Otwarcie wystawy, tu jest napisane dwudziestego grudnia. Myślę, że w miarę możliwości jak najszybciej nam się uda i wystawa będzie otwarta tu na dole w tym foyer czy w holu.
Organizatorzy i jurorzy wspólnie zdecydowali, że na wystawie będzie można zobaczyć nie tylko nagrodzone i wyróżnione prace, ale też wybrane ze sporej kolekcji nadesłanych na konkurs. Fotograficznym akcentem kończymy dzisiejsze wydarzenia. Zapraszam jednocześnie na jutro na nowe informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.